Siemanko widzowie, witajcie na kanale Bulgotek w Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku robimy top 5 najładniejszych mitycznych skinów. Uwaga, uwaga! Pierwsze miejsce zajmuje Cyberkieł, który zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje, specjalną teksturę, odznakę, ikonę gracza i spray. Drugie miejsce zajmuje Mecha Godzilla Nita, która zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje, specjalną teksturę, odznakę, ikonę gracza i spray. Trzecie miejsce zajmuje Athena Piper, która również zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje, specjalną teksturę, odznakę, ikonę gracza i spray. Czwarte miejsce zajmuje Nani Ares. Tak się prezentuje w dzisiejszym odcinku i zawiera również specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje, specjalną teksturę, odznakę, ikonę gracza i spray. Piąte, ostatnie miejsce zajmuje El Rozgrywający Primo, który zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, specjalne animacje, specjalną teksturę, odznakę, ikonę gracza i spray. Na dziś to tyle. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa!